Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Silnik Mercedes-Benz M-Class, G L E, jednostki napędowe produkcji niemieckiej, które są instalowane w sedanach klasy premium. Głównym konkurentem Mercedesa jest jego rodak B M W, z którym toczyła się wojna o rynek konsumencki do końca dwudziestego wieku. Charakterystyka techniczna. Mercedes-Benz klasy M G L E to średniej wielkości crossover klasy premium, który pojawił się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku i zajmuje pozycję pomiędzy kompaktową klasą G L K a flagową klasą G L. Konkurenci Mercedesa klasy M, B M W X pięć, Porsche Cayenne, Range Rover Sport, Lexus R X G X, Infiniti F X Q X siedemdziesiąt Q X sześćdziesiąt, Acura M D X, Volvo X C dziewięćdziesiąt, Volkswagen Touareg i inne luksusowe crossovery o podobnych wymiarach. W dwa tysiące piętnastym roku samochód ten został przemianowany na G L E. Silniki w M L to dobrze znane V sześć i V osiem, które można znaleźć w klasie E, klasie S i innych sedanach. Ponadto dostępna jest szeroka gama silników wysokoprężnych i sportowych modyfikacji benzynowych od A M G, z potężną sportową V osiem. Jakie silniki były montowane w klasie M, G L E, w całej historii produkcji? jeden Generacja W sto sześćdziesiąt trzy, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem, dwa tysiące pięć, Mercedes-Benz M L dwieście trzydzieści, sto pięćdziesiąt kilometrów, dwa przecinek trzy litra, Mercedes-Benz M L trzysta dwadzieścia, dwieście osiemnaście kilometrów, trzy przecinek dwa litra, Mercedes-Benz M L trzysta pięćdziesiąt, dwieście trzydzieści pięć kilometrów, trzy przecinek siedem litra, Mercedes-Benz M L trzysta pięćdziesiąt, dwa czterdzieści pięć kilometrów, trzy przecinek siedem L, Mercedes-Benz M L czterysta trzydzieści, dwieście siedemdziesiąt dwa kilometry, cztery przecinek trzy L, Mercedes-Benz M L pięćset, dwieście dziewięćdziesiąt dwa kilometry, pięć przecinek zero L, Mercedes-Benz M L pięćdziesiąt pięć A M G, trzysta czterdzieści siedem kilometrów, pięć przecinek cztery L, Mercedes-Benz M L dwieście siedemdziesiąt G D, sto sześćdziesiąt trzy kilometry, dwa przecinek siedem L, Mercedes-Benz M L czterysta G D, dwieście pięćdziesiąt kilometrów, cztery przecinek zero L, dwa Generacja W sto sześćdziesiąt cztery, dwa tysiące pięć, dwa tysiące jedenaście, Mercedes-Benz M L trzysta pięćdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt dwa kilometry, trzy przecinek pięć L, Mercedes-Benz M L czterysta pięćdziesiąt Hybrid, dwieście siedemdziesiąt dziewięć kilometrów, trzy przecinek pięć L, Mercedes-Benz M L pięćset, trzysta sześć kilometrów, pięć przecinek zero L, Mercedes-Benz M L pięćset, trzysta osiemdziesiąt osiem kilometrów, pięć przecinek pięć L, Mercedes-Benz M L pięćset pięćdziesiąt, trzysta osiemdziesiąt osiem kilometrów, pięć przecinek pięć L, Mercedes-Benz M L sześćdziesiąt trzy A M G, pięćset dziesięć kilometrów, sześć przecinek dwa L, Mercedes-Benz M L dwieście osiemdziesiąt G D, sto dziewięćdziesiąt kilometrów, trzy przecinek zero L, Mercedes-Benz M L trzysta G D Blue Efficiency, sto dziewięćdziesiąt kilometrów, trzy przecinek zero L, Mercedes-Benz M L trzysta G D Blue Efficiency, dwieście cztery kilometry, trzy przecinek zero L, Mercedes-Benz M L trzysta dwadzieścia G D, dwieście dwadzieścia cztery kilometry, trzy przecinek zero L, Mercedes-Benz M L trzysta pięćdziesiąt G D, dwieście dwadzieścia cztery kilometry, trzy przecinek zero L, Mercedes-Benz M L trzysta pięćdziesiąt G D, dwieście trzydzieści jeden kilometrów, trzy przecinek zero L, Mercedes-Benz M L trzysta pięćdziesiąt G D BlueTEC, dwieście jedenaście kilometrów, trzy przecinek zero L, Mercedes-Benz M L czterysta dwadzieścia G D, trzysta sześć kilometrów, cztery przecinek zero L, Mercedes-Benz M L czterysta pięćdziesiąt G D, trzysta sześć kilometrów, cztery przecinek zero L. Podsumowanie. Mercedes-Benz klasy M, G L E, ma dość szeroką gamę jednostek napędowych, które zadowolą każdego kierowcę. Serwisowanie silników jest dość proste, ale naprawa będzie musiała zostać przeprowadzona w serwisie samochodowym.